W środę osiemnastego października w Urzędzie Miejskim odbyły się konsultacje społeczne dotyczące nowego projektu, jakim jest Niebieska Dolina, czyli Blue Valley, Wiślany Szlak. Jest to wspólne przedsięwzięcie czterech urzędów marszałkowskich z województw podkarpackiego, świętokrzyskiego, lubelskiego i mazowieckiego. Ma na celu wypromowanie oferty turystycznej tych województw. Zakłada utworzenie czterystu osiemdziesięciu kilometrów tras rowerowych i ośmiuset kilometrów tras kajakowych wzdłuż Wisły oraz jej dopływów, czyli Sanu i Nidy. Ma to być oferta turystyczna przygotowana pod kątem miłośników rowerów, kajaków oraz kamperów. W utworzenie tego szlaku oprócz urzędów marszałkowskich ma być też zaangażowanych sześćdziesiąt samorządów lokalnych oraz organizacje turystyczne. Początek szlaku jest zlokalizowany na Podkarpaciu w okolicach Jeziora Solińskiego. Następnie biegnie on wzdłuż Sanu, Wisły przez województwo świętokrzyskie. Tu też z małą odnogą wzdłuż rzeki Nidy, a następnie przez Lubelszczyznę i Mazowsze. Szlak ma kończyć się w okolicach Płocka. Aktualnie trwa opracowywanie stosownej dokumentacji. Następnie w kwietniu przyszłego roku złożony zostanie wniosek do konkursu w ramach programu operacyjnego Polska Wschodnia. Autorzy projektu liczą na pozyskanie dofinansowania na jego realizację. Wówczas ruszy budowa infrastruktury. Trasy rowerowe mają być wytyczone przy współpracy z Wodami Polskimi, wałami wzdłuż Wisły, z małymi odstępstwami. Wówczas będą biegły równolegle do dróg wojewódzkich czy krajowych. Dodatkowo będą też wytyczone szlaki dla miłośników karawaningu. Realizacja projektu ma potrwać kilka lat. Jego realne zakończenie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Główne założenia tego projektu przedstawili Adam Kałucki i Tomasz Stemplewski z firmy Locativo, przeprowadzającej konsultacje społeczne. W spotkaniu uczestniczyli także przedstawiciele Urzędu Miejskiego na czele z zastępcą burmistrza do spraw technicznych Mirosławem Pułkowskim, przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, w tym zastępca dyrektora w Departamencie Kultury, Promocji i Turystyki i jednocześnie prezes Mazowieckiej Regionalnej Organizacji Turystycznej Izabela Stelmańska, przedstawiciele Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu na czele z dyrektorem Marcinem Zmitrowiczem, przedstawiciele Kozienickiego Oddziału P T T K na czele z Mirosławem Mazurem, a także mieszkańcy zainteresowani tematem. Takich spotkań jak to w Kozienicach ma być ogółem dwanaście. Po przeprowadzeniu konsultacji pozyskane z nich wnioski posłużą do lepszego dopracowania tego projektu.